W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych m.in. Serbscy kibole zaatakowali kibiców Lecha. Szokujące oszustwo na arabskiego księcia. UEFA zabrała głos po skandalu Izraelczyków. Ukrainiec próbował zabić Polaka w Warszawie. Podczas niedawnego meczu Lecha Poznań z Crveną Zvezdą Belgrad na trybunach w Poznaniu pojawił się transparent z hasłem „Kosowo jest serbskie”. Ten gest, nawiązujący do serbskich postulatów politycznych, początkowo mógł wydawać się wyrazem solidarności z kibicami drużyny z Belgradu. Jednak później doszło do wydarzeń, które całkowicie zmieniły atmosferę między sympatykami obu klubów. Według relacji opublikowanej na profilu Polscy Kibice w serwisie X, w nocy, gdy fani Lecha wracali z wyjazdowego meczu w Belgradzie, na jednej z autostrad doszło do groźnego incydentu. Około 200 uzbrojonych kiboli Crvenej Zvezdy, znanych jako Delije, zablokowało drogę i zaatakowało przejeżdżające samochody. Na nagraniu z zajścia widać, jak napastnicy wchodzą na jezdnię i podchodzą do pojazdów, co budzi poważne obawy o bezpieczeństwo uczestników zdarzenia. Nie ma oficjalnych informacji o ewentualnych poszkodowanych, ani o tym, jak dokładnie zakończyła się cała sytuacja. Wiadomo jednak, że incydent miał miejsce w drodze powrotnej polskich kibiców po rewanżowym spotkaniu eliminacji Ligi Mistrzów. Lech Poznań w dwumeczu przegrał z Crveną Zvezdą 4-2, w Belgradzie padł remis 1-1, natomiast w Poznaniu serbski zespół wygrał 3-1, eliminując mistrza Polski z rozgrywek. Zdarzenie to pokazuje, że kibicowskie sojusze i gesty solidarności na stadionach nie zawsze przekładają się na przyjaźń poza boiskiem, a napięcia i rywalizacja potrafią przerodzić się w otwarty konflikt. 60-letni Zygmunt, urzędnik jednego z centralnych organów administracji w Warszawie, stracił ponad 1 000 000 złotych, padając ofiarą oszustwa znanego jako arabski książę. Sprawa, opisana przez Puls Biznesu, jest przykładem, jak nawet osoby z doświadczeniem zawodowym mogą zostać zmanipulowane przez dobrze zorganizowanych przestępców. Historia rozpoczęła się wiosną 2023 roku, kiedy Zygmunt otrzymał wiadomość e-mail z propozycją podziału ogromnego majątku. Rzekomy arabski książę obiecywał mu $1 000 000 w zamian za pomoc w transferze środków. Warunkiem było przelanie 20% tej sumy, czyli ponad 1 000 000 złotych na wskazane konta. Mimo ostrzeżeń rodziny, mężczyzna był przekonany o wiarygodności transakcji. Aby zebrać wymaganą kwotę, sprzedał dwa mieszkania i zaciągnął kredyty. Podczas rodzinnych spotkań reagował złością na próby odradzenia mu udziału w przedsięwzięciu, tłumacząc, że został wybrany, ponieważ zna język angielski i, jak twierdził, pozytywnie przeszedł weryfikację Interpolu, którą miał przeprowadzić książę.
Oszuści instruowali go, by dokonywał przelewów na różne rachunki bankowe. Po wpłaceniu całości kwoty kontakt nagle się urwał. Dopiero wtedy Zygmunt zawiadomił policję. Skutki tej decyzji okazały się dramatyczne. Zdesperowany urzędnik próbował odzyskać stracone pieniądze, inwestując w loterię i inne ryzykowne przedsięwzięcia, co jedynie pogłębiło jego problemy finansowe. Banki wypowiedziały mu umowy kredytowe, a komornicy zajęli wynagrodzenie. Choć do emerytury pozostało mu jeszcze kilka lat, spłata zadłużenia może potrwać znacznie dłużej. Zastosowana przez przestępców metoda, określana mianem pig butchering, polega na zdobywaniu zaufania ofiary poprzez długotrwały kontakt i pozorne budowanie relacji, a następnie wyłudzeniu od niej znacznych sum pieniędzy. Jest to obecnie jedna z najpowszechniejszych form oszustw finansowych na świecie. Podobne przypadki zdarzają się coraz częściej. Jak opisał Onet, pan Jerzy, przedsiębiorca z Poznania, stracił 180 tysięcy złotych, wierząc, że inwestuje w akcje koncernu Orlen na amerykańskiej giełdzie. Tam również oszuści podszywali się pod profesjonalnych maklerów, obiecując szybki i pewny zysk. W sieci na profilu Bandyci Drogowi pojawiło się nagranie streamerki, która wprost chwali się, że udało jej się uniknąć poważnych konsekwencji drogowych dzięki zrobieniu na ładne oczy funkcjonariusza policji. Kobieta przyznała, że jechała w terenie zabudowanym o ponad 70 km na godzinę za szybko oraz wyprzedzała na linii ciągłej. Jak twierdzi, policjant nie zsumował należnych punktów karnych i zastosował wobec niej taryfę ulgową.
Nie mam prawa jazdy. Straciłam. Wyprzedzenie na podwójnej linii ciągłej. Przekroczenie prędkości o więcej niż 70 km na godzinę. W terenie zabudowanym, tak. Na 3 lata? Nie, na 3 miesiące. Ale dodatkowo dostałam też 2,5 tysiąca mandatu i 13 punktów karnych, z tego co pamiętam. Nie mogłeś na ładne oczy, czy albo coś ten. No właśnie zrobiłam na ładne oczy, bo pan policjant nie zaliczył mi wyprzedzania na podwójnej ciągłej. Zaliczył mi tylko prędkość. Dlatego jest tak mało, bo byłoby więcej. O wiele więcej i już w ogóle zabrane prawo jazdy, więc na ładne oczy. Powiedział, że odpuści, bo trochę mnie rozumie. Pojechałam w aucie, które miało <clears throat> 2,3 sekundy do setki i prawie 700 koni. I pan się zgodził, że on prawdopodobnie by tak zrobił w innym życiu, więc odpuści.
Skąd jechałaś takim? Czym jechałaś? Jechałam Audi RS3, ale w stage'u 3. W stage'u 3. Bo w stage'u trzecim. Autem klienta? W sumie tak. Nie, autem znajomego.
Sprawa wywołała ogromne kontrowersje, ponieważ zarówno zachowanie streamerki, jak i reakcja funkcjonariusza budzą poważne wątpliwości etyczne. Wielu internautów zwraca uwagę, że tego rodzaju sytuacje podważają zaufanie do bezstronności policji i równego traktowania wszystkich uczestników ruchu drogowego. W przestrzeni publicznej pojawiają się liczne głosy wzywające Komendę Główną Policji do pilnego wyjaśnienia całej sprawy, ustalenia okoliczności interwencji oraz ewentualnego wyciągnięcia konsekwencji wobec funkcjonariusza. UEFA wszczęła postępowanie dyscyplinarne po czwartkowym meczu Rakowa Częstochowa z Maccabi Hajfa w trzeciej rundzie eliminacji Ligi Konferencji Europy, które rozegrano w Debreczynie na Węgrzech. Spotkanie, zakończone zwycięstwem polskiej drużyny 2-0 i awansem do czwartej rundy, zostało przyćmione przez skandaliczne wydarzenia na trybunach, które wywołały oburzenie opinii publicznej i reakcję władz. Europejska Federacja poinformowała w piątek po południu, że obie drużyny mogą zostać ukarane. W przypadku Maccabi Hajfa zarzuty dotyczą niewłaściwego zachowania drużyny oraz przekazywania komunikatów nieodpowiednich dla wydarzenia sportowego. To właśnie kibice izraelskiego klubu wywiesili transparent z napisem „Mordercy od 1939 roku”, a w sieci pojawiły się nagrania ukazujące ich obsceniczne gesty, naśladowanie odgłosów małp oraz erotyczną lalkę owiniętą w polską flagę. Zachowanie fanów Maccabi Hajfa spotkało się z ostrą krytyką. Prezydent Karol Nawrocki określił transparent jako skandaliczny i podkreślił, że obraża on pamięć polskich ofiar II wojny światowej, w tym 3 milionów Żydów. Raków Częstochowa także znalazł się w kręgu zainteresowania Europejskiej Centrali. Klub odpowie za odpalenie materiałów pirotechnicznych oraz przekazywanie komunikatów nieodpowiednich dla wydarzenia sportowego. Do najpoważniejszego incydentu miało dojść na początku drugiej połowy, gdy kibice polskiego zespołu odpalili race, co spowodowało kilkuminutowe przerwanie gry. Decyzje w sprawie ewentualnych kar finansowych lub organizacyjnych wobec obu klubów mają zostać ogłoszone w odpowiednim czasie.
W czwartek, 14 sierpnia bieżącego roku, policjanci Stołecznego Wydziału Ruchu Drogowego wzięli udział w ogólnopolskiej akcji Prędkość, której celem była poprawa bezpieczeństwa na drogach poprzez eliminowanie kierowców przekraczających dopuszczalne limity prędkości. Funkcjonariusze skupili się na maksymalnym zwiększeniu liczby kontroli, podkreślając, że nadmierna prędkość jest jednym z głównych czynników powodujących wypadki i wpływających na skalę ich tragicznych skutków. W działaniach uczestniczyły zarówno oznakowane, jak i nieoznakowane radiowozy wyposażone w wideorejestratory, a także policyjne patrole korzystające z laserowych mierników prędkości. Ważną rolę odegrała specjalistyczna grupa SPEED, powołana do walki z najbardziej niebezpiecznymi zachowaniami na drogach, wśród których przekraczanie prędkości zajmuje czołowe miejsce. Efekty jednodniowej akcji są wymowne. Funkcjonariusze wylegitymowali blisko 1000 uczestników ruchu drogowego i ujawnili 783 wykroczenia. Aż 666 z nich dotyczyło nadmiernej prędkości, w tym 465 przypadków stwierdzono w rejonie przejść dla pieszych. Tak rażące naruszenia skutkowały zatrzymaniem 21 blankietów prawa jazdy oraz nałożeniem wysokich mandatów. Policja zapowiada, że tego typu akcje będą kontynuowane, a kontrole prędkości, szczególnie w pobliżu przejść dla pieszych, pozostaną jednym z priorytetów służb. W czwartek, 14 sierpnia około godziny 20 w porcie rzecznym w Górze Kalwarii doszło do tragicznego odkrycia. Z nurtu Wisły wydobyto ciało 70-letniej kobiety. Na miejscu natychmiast pojawiły się służby, strażacy, policja oraz ratownicy medyczni, jednak ze względu na stan zwłok odstąpiono od prowadzenia czynności ratunkowych. Zgłoszenie przekazał świadek, który zauważył ciało unoszące się w pobliżu nabrzeża, gdzie prowadzone jest wydobycie piasku. Po potwierdzeniu informacji przez przybyłe na miejsce zastępy straży pożarnej, ciało zostało wyciągnięte na brzeg. Jak poinformował starszy kapitan Kamil Styczek z Państwowej Straży Pożarnej w Piasecznie, stan ciała nie pozwalał na podjęcie prób reanimacji. Funkcjonariusze policji przystąpili do szczegółowych czynności dochodzeniowych, zabezpieczając teren i dokumentując przebieg zdarzenia. Jeszcze kilka dni wcześniej, 11 sierpnia, policja z Piaseczna prowadziła intensywne poszukiwania 70-letniej Teresy W., mieszkanki Domu Pomocy Społecznej w Górze Kalwarii. Kobieta opuściła placówkę i od tamtej pory nie nawiązała kontaktu z rodziną. Wczorajsze odkrycie w porcie rzecznym zakończyło te poszukiwania w najtragiczniejszy możliwy sposób. To właśnie ciało zaginionej Teresy W. zostało wyłowione z Wisły. Okoliczności jej śmierci pozostają przedmiotem śledztwa, które ma ustalić, w jaki sposób i w jakich warunkach doszło do tego dramatycznego zdarzenia.
We wtorkowy wieczór na warszawskiej Woli doszło do brutalnego ataku, którego sprawcą okazał się 34-letni obywatel Ukrainy. Około godziny 20 przed jednym ze sklepów przy ulicy Okopowej wywiązała się sprzeczka pomiędzy trzema osobami. W trakcie kłótni cudzoziemiec ugodził nożem w brzuch 39-letniego obywatela Polski, a następnie uderzył w twarz towarzyszącą mu 38-letnią kobietę. Ranny mężczyzna został przewieziony do szpitala, gdzie udzielono mu pomocy. Lekarze stwierdzili, że odniesione obrażenia nie zagrażają jego życiu. Kobieta doznała obrażeń twarzy. Policjanci z Woli podjęli natychmiastowe działania i już godzinę po zdarzeniu zatrzymali napastnika. Badanie alkomatem wykazało, że w jego organizmie znajdowało się prawie 1,5 promila alkoholu. Zatrzymany usłyszał dwa zarzuty: naruszenia czynności narządu ciała oraz wywołania rozstroju zdrowia trwającego powyżej 7 dni. Oba czyny są zagrożone karą pozbawienia wolności na podstawie artykułu 157 Kodeksu Karnego. Mężczyzna został osadzony w areszcie, a śledczy prowadzą przesłuchania świadków i analizują zabezpieczony materiał dowodowy, aby ustalić dokładny przebieg wydarzeń oraz motywy działania sprawcy. Według danych Komendy Stołecznej Policji w 2024 roku co 11. przestępstwo w Warszawie zostało popełnione przez cudzoziemców. Najczęściej sprawcami byli obywatele Ukrainy, Gruzji, Białorusi, Uzbekistanu i Mołdawii. Statystyki pokazują również, że w polskich aresztach śledczych i zakładach karnych przebywa obecnie ponad 2,5 tysiąca obywateli innych państw, pochodzących z blisko 80 krajów świata. Ponad połowę tej grupy stanowią Ukraińcy, a kolejne miejsca zajmują Gruzini i Białorusini. Jak wskazywała Rzeczpospolita, w porównaniu do roku 2020 liczba osadzonych cudzoziemców w polskich więzieniach wzrosła dwukrotnie, co rodzi pytania o rosnący udział obcokrajowców w poważnych przestępstwach na terenie naszego kraju. Policjanci z Wydziału Wywiadowczo-Patrolowego Komendy Stołecznej Policji zatrzymali 39-letniego mężczyznę podejrzanego o kradzież z włamaniem do mieszkania w Warszawie. Do zdarzenia doszło przy ulicy Smulikowskiego, a łupem włamywacza padły laptopy o łącznej wartości około 12 tysięcy złotych. Dzięki doświadczeniu i czujności wywiadowców sprawcę udało się ująć jeszcze tego samego dnia. Funkcjonariusze, którzy na co dzień działają w sposób mniej widoczny dla społeczeństwa, prowadzili rutynowy patrol na warszawskiej Pradze. Zauważyli wówczas znanego im z wcześniejszych interwencji mężczyznę, wielokrotnie zatrzymywanego za kradzieże sklepowe. Podczas legitymowania okazało się, że posiada on przy sobie 3 laptopy. Tłumaczenia o rzekomym zakupie sprzętu wzbudziły w policjantach podejrzenia, dlatego sprawdzili urządzenia.
W jednym z nich odnaleziono numer telefonu, pod który natychmiast zadzwonili. Po drugiej stronie odezwała się kobieta, która właśnie wróciła do mieszkania i odkryła, że doszło w nim do włamania. Mężczyzna został zatrzymany i doprowadzony do prokuratury, gdzie usłyszał zarzut kradzieży z włamaniem. Na wniosek prokuratora sąd zastosował wobec niego 3-miesięczny tymczasowy areszt. Za popełnione przestępstwo grozi mu kara nawet do 10 lat pozbawienia wolności. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.